No, siemanko, z tej strony Jasbar8439. Dziś Wam pokażę moją gospodarkę. Właśnie wiozę do nawóz i ziarna, żebym mógł później na swoim takim małym polu tam posiać pszenicę. I co, mam 5744, możecie dołączać. No i taki to będzie krótki filmik na dzisiaj. Jak napełniam sianie, niestety nie będę mógł. Chociaż poczekajcie. Bo we wrześniu można siać. Znaczy nie, 20 tysięcy najtańszy. Nie, 11 tysięcy, 10 tysięcy. Czekajcie, bo wy tego nie widzicie. Zrobię tak mniej więcej, żebyście mogli widzieć. O, tak. Na chwilę. Czekajcie. O, zobaczcie, 10 tysięcy, a ja mam 5 tysięcy. To mnie nie będzie stać. No niestety. Robię wam normalnie znów kamerę. Dobra. I można będzie naładować. To zgaszę. Podjadę tym siewnikiem. Czekajcie, no tym. I naładuję. Oj! O. I uzupełni siewnik. Uzupełnia się. O, teraz nawóz. A z drugiej strony muszę podjechać. Dobra. Będzie taka słaba ta, bo u brata gram. Dlatego tak będzie słabo widać.
A i auto i trzeba ten. Nie automatycznie się włącza silnik, tylko w ten. Tylko w sposób ten. Jak to się nazywa? Zapomniałem. Sposób. No trzeba po prostu kliknąć R1 i włączyć silnik. Tam będzie wszystko opisane. To jest moje pole małe. Rozłożyć. Poczekajcie. Przesiądziemy się do tego na chwilę. Zobaczyć, czy ten ma taką samą. Mam pomysł. Tak będzie szybciej. Siewniki. 6 metrów. A tyle samo. I na razie trawę posiejemy. Bo chyba, że teraz mam pomysł. Teraz nie zrobimy tego. Pójdziemy to odłożyć, chociaż nawet tutaj. Dobra. Pojedziemy do sklepu, bo mamy tutaj no bronę talerzową, pług, taki cały pług. Z broną talerzową, kultywatorem i z pługiem do orania. A ktoś tu ładnie zrobił, normalnie całe pole skosił, znaczy zmucił. Ja wam musiał później mapy pokazać. Ten filmik będzie taki krótki, 10 minut. Tam zaoram. Na noc chyba nawet sobie przyspieszę. A i nie mam. Mam mod na te. Wiecie? A wy nie widzicie, dobra, no już nie będę przestawiał. Na te słupy, co dają pieniądze i będę wam mógł podać nazwę. Piszcie w komentarzach, czy chcecie. O, ale żem walnął. O. Jedziemy po takie coś. Bardzo polecam wam to kupić. 50... Ile?
Patrzcie na promocję zawsze, bo może być na promocji. A, i mam też modę na Crossa i na Zetory. Patrzcie zawsze, jak wchodzicie w pługi, jedziecie sobie tak, to to jest ten. Ten za 58 tysięcy, on ma prawie 8, on ma takie statystyki. I polecam wam go kupić. Oczywiście to nie jest żadna współpraca, tylko tak mówię, bo się bardzo opłaca. A i to jest 22 Farming, gram na PS4 Pro, a za niedługo, jak od października lub od września, nie wiem kiedy wychodzi dokładnie 25, będą filmy z 25 Farminga. I chcę dalej przebić mojego kolegę. On ma 39, my mamy 13. Musimy się postarać. <clears throat> Nie wiem, co mówić. No nie wiem, co mówić. Ło, walnąłem chyba. No walnąłem. To się nie mieszczę. Czy ja chciałem rozłożyć? Nie wiem, chyba mi się rozłoży przypadkowo. To jest wolne tworzenie pól. Jedziemy tu, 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 tu. Tu chyba można zrobić takie pole, no. A tu chyba będzie pszenica. Bo tu dalej mogę, no tu będzie pszenica. Albo nie, zrobię mniejsze trochę, bo ja chciałem tam po drugiej stronie. Zobaczcie, tutaj. Bo to też jest mój teren. Tak odtąd i tak jechać, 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 ale omijać te drzewa. Mogę je ściąć? To jest świerk. Nie, one są potężne. Takie małe pole. Gdzieś odtąd, jak teraz jestem. Od tego drzewa tam do końca, albo nawet od tego drzewa tam dotąd. O, żebym do stawu nie wpadł. Rozłóż.
O. Opuść. I jedziemy. Patrzcie, to ta brona talerzowa jest. No i... A to ma... Ło, zmieniłem. No, zmieniłem. Wiecie, o. Co się stało? Nie opuściłem pługu. Dzisiaj jeszcze wpadnie short pytający was, co wolicie? Barcelonę czy Real Madryt? O nie, wiedziałem, że to się stanie. Te drzewo mi będzie bardzo przeszkadzało, ale ono jest... Co to jest? Dąb, a dąb jest strasznie. Aj, mogę tak przyciąć, ale jak spadnie na mnie, no to już po polu. Tam niech spadnie. Nie w tą! Mogę je wywieźć. Patrzcie. A tak. I gdzieś na łąkę albo do stawu wrzucić. Bo nie poradzę. To jest dąb jednak, to ile on waży? Jedna tona i 200 kilogramów. Dobra, zostawię tutaj gdzieś. A jak zostawić, to jest bardzo proste. Puszczamy. Jedziemy. To nie moje pole. I coś się odwaliło. Czy aby na pewno? Czy to się nie złamało, znaczy nie przyczepiło te drzewo? Nie. Wiem, bym mógł pociąć je na małe kawałki. O! Zostawię tutaj. Na razie jakby to... A to jest mój teren? O nie, autozapis. Zaraz kończę ten filmik.
Nie, to nie jest mój. Dobra. To szybko zaoram tamte pole. Dobra, i idę szybko orać. Te drzewa niech zostaną. Czy aby się nie zmieściłem? Tak, zablokowałem się w tym drzewie. Co to jest za drzewo? To jest świerk? O kurna. 21 metrów. Ale jak się zablokowałem? Ale się zablokowałem, naprawdę. Poczekajcie, mam pomysła. Pa! Tylko właśnie tak sobie psuję. Ale teraz też może się popsuć. Dobrze. Teraz to. Też tak? Dobrze. Dobra, tu już chyba kończę ten odcinek. Jutro wpadnie następny. Znaczy dzisiaj go nagram. I piszcie porady, czy coś polecacie. W komentarzu piszcie pytania. O, już się ciemno robi. O. Już. I opuść. Zezwól. O. I jedziemy. Jak skończę jeszcze jeden pasek, to wtedy kończę film. Dobra. Czekajcie, bo tu... O. Nie, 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 jeszcze nie. Tu mogę.
O. To pole też trochę dziwaczne będzie, bo bardzo małe, a się przyda. Mam pomysł. A on naprawdę będzie zryty. Podnieś. Nie męcz się. Jeszcze jeden pasek. O, tu już chyba trochę przegiąłem. Coś, o co się... O korzeń. O, i już. I to będzie koniec tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subika i czekajcie na jutrzejszy nowy odcinek. Więc wyczekujcie. A ja się z wami żegnam. Papatki!